Arwin, słuchajcie, nagrywam to trzeci raz, bo niestety pierwsze nagranie było najlepsze i ktoś zadzwonił. A w zasadzie dentystka zadzwoniła, żeby potwierdzić poniedziałkową wizytę. Więc spróbuję jeszcze raz i nie wiem, czy mi się to uda, ale skupcie się, dobra? Spróbuję to zrobić w pigułce. Jak wiecie, w październiku nie jem mięsa, a w zasadzie próbuję nie jeść mięsa. I póki co jest piątego października, nie kupiłem nawet jednego małego plasterka szynki. Zjadłem jakieś mięsko. Full disclosure, zjadłem mięsko dlatego, że mam w domu jeszcze jakieś mięso do skończenia, ale już się nie dokładam do, wiecie, do, już nie kupuję, już nie nakręcam tej spirali znęcania się. Nie robię tego i jest mi z tym bardzo dobrze. Dodatkowo rzeczywiście jest tak, że jak jem praktycznie zero tego mięsa, to czuję się trochę lżej, bo jednak mielenie mięsa w organizmie jest no, ciężkie dla, dla organizmu. I teraz tak. Dzisiaj poza tym, że mamy zjazd, w trakcie którego będziemy się uczyć robić korekty, pozycji i tak dalej, mamy też masterclass z jogi jivamukti. To taka joga, która mm, nie tyle joga, co taki kierunek, taka metoda, w której skupiamy się bardzo mocno na tym aspekcie bycia tym dobrym joginem. Dobry jogin w założeniu tej teorii to taki jogin, który patrząc na innego człowieka widzi też siebie. A w zasadzie widzi siebie i tego innego człowieka jako jedno. Co za tym idzie, nie ma tak, że stawiasz kogoś nad siebie, czy stawiasz innych nad siebie, bo inni są tobą, więc tak naprawdę stawiasz nas wszystkich razem na pierwszym miejscu. I teraz w naszej kulturze i w naszej najbardziej popularniejszej religii w kraju też jest coś takiego o niekrzywdzeniu bliźniego, o nierobieniu tego, czego wiesz, sam byś sobie nie chciał, ale jest to traktowane bardzo wąsko, bo mówimy tam tylko i wyłącznie o człowieku i też oczywiście jak się rozejrzycie po sąsiadach czy po ludziach, którzy was otaczają, mało kto to szanuje. W jodze jest to pociągnięte znacznie szerzej, bo ten bliźni i to, to my, to jest też to drzewo, to jest też ta gleba, to jest też ta świnka, która tam gdzieś sobie chodzi. To wszystko jest, jesteśmy my. I teraz wróćmy na chwilę na ziemię do takich moich aktualnych problemów i moich wyzwań związanych z wegetarianizmem. Nie wystarczy być świadomym, żeby być zmotywowany. Bear with me. To znaczy, że tak, większość z nas widziała filmiki na, na YouTubie, na Facebooku, gdzie wiecie, zwierzątka się krzywdzi, one tam są traktowane koszmarnie, maltretowane, ale jak wchodzimy do sklepu i przychodzimy przy, wiecie, półce z mięsem, nikt z nas o tym nie myśli. Pozwalamy sobie na to, żeby przymknąć na to oko. I teraz Eee, tu jest zgrzyt trochę, bo ja wiem, że są skrajności, nie? Jakby skrajność, która ktoś przejdzie obok tej półki z mięsem i może się popłakać. I to mówię serio, są takie przypadki, są tacy ludzie, e, za przeproszeniem przypadki, nie chcę nikogo urazić, ok? To jest bardzo wrażliwy moment, bo mówimy o naprawdę potężnym cierpieniu i niektórzy ludzie bardzo mocno je biorą do siebie, bo się już bardzo zżyli z tym wszystkim. Dlatego w pewnych sytuacjach pewni ludzie potrafią się nawet popłakać nad tym mięsem. Inni z kolei są totalnie nieświadomi i to jest ta skrajność, skrajność i oni tam nie wiedzą, że za tym kurczakiem to stało tam naprawdę tragiczne historie. No i jest jeszcze taki też skrajny fragment, który ludzie są świadomi, tak jak ja jestem świadomy, ale kiedy tam wchodzą, to mamy takie, wiecie, okularki, różowe okularki, które sprawiają, że totalnie nie myślimy o tych aspektach, pomijamy je jakby w rozmyślaniach i na pewno nie pozwalamy, by kierowały naszą decyzją zakupową. I teraz, żeby to zadziałało w tę stronę taką naprawdę mm, wegetariańską, wegańską na pewnym etapie, trzeba się jakby trochę zmusić, żeby widzieć to cierpienie tam, gdzie ono jest. Bo ono tam jest. To nie jest tak, że jesteście, wiecie, w wysokich górach, gdzie z pokolenia na pokolenie ludzie żyją totalnie samowystarczalnie, mają swoje krówki, mają swoje jajeczka, od, kurczaczków, które wszystko robią naturalnie i, i żyją w jakiejś takiej harmonii, powiedzmy. Jest jakiś taki prawdziwy circle of life, nie? Tutaj mamy to mięso, to, to wszystko takie bardzo mocno napędzane konsumpcjonizmem i tym wszystkim, co sprawia, że to nie jest wcale takie fajne i powinniśmy próbować to widzieć za każdym razem, kiedy to widzimy, bo tylko w ten sposób będziemy mieli tą prawdziwą motywację do potencjalnej zmiany. I to nie jest tak, że ja już to obczaiłem, że ja już to zrobiłem i że ja już mam to poukładane. To jest mój tok myślenia aktualny. To jest mój tok myślenia, gdzie ja na przykład powiem wam tak, udało mi się dojść do momentu, że ja nie, od, nie kupiłem od dwóch, trzech lat jajek od yy, kur, które są chowane w innym niż wolnym wybiegu, nie? To było nam bardzo ułatwione, rynek bardzo szybko to ułatwił, pojawiły się jedynki, dwójki, trójki, zerówki i łatwiej się dokonuje tej decyzji. Ale to jest taki mały fragment. I teraz yy, przy tych kurkach było to proste, bo był ten wybór taki w miarę prosty. W przypadku mięsa nie ma jedynek, dwójek, trójek. Jest zero albo jeden, czyli albo jest i kupujesz to mięso i wiesz, że kupujesz coś, co musiało przejść przez cały ten brutalny proces, albo nie kupujesz mięsa i nie dokładasz się do tego, żeby ten rynek się powiększał.
Jednak żeby podjąć tę decyzję, trzeba o tym myśleć w trakcie tych zakupów. I trzeba się trochę do tego zmusić. A ja bardzo dobrze wiem, że ani ja, ani wy do niczego w życiu się zmuszać nie chcemy. Jedyna opcja, żeby się samoczynnie jakby zmuszać, to myśleć o tym regularnie poza tym sklepem. Rozmawiać o tym. Słuchać na ten temat. Mi będzie o wiele łatwiej dzięki temu, że przez ten kurs jogi, ten kurs nauczycielski, ja mam też świadomość, że ja będę odpowiedzialny za to, żeby innych potencjalnie tym zarażać, że jednak innym próbować to chociaż przedstawić w sposób, który będzie dla nich, e, e, nie powiem przekonywujący, ale taki naprawdę uświadamiający. Bo to o to chodzi. Nie chodzi o to, żebyś nagle mówił innym, jak mają żyć. Chodzi o to, żebyś umiał, przynajmniej ja to tak odbieram, zaprezentować logikę, która powinna być łatwa do przyjęcia. Rzeczywiście tak powinno być. Bo to ostatecznie w moim odczuciu zawsze na to, o to chodziło. O to, żebyśmy dawali ludziom, żebyśmy my mieli wybór, żebyśmy my świadomie podejmowali tej decyzji i żeby ten wybór był uczciwy wobec nas i wobec świata. Bo dla przykładu, e, jak wiecie, pewnie joga gdzieś tam z wysokich gór często wychodzi i na przykład na najwyższych wysokościach nie można nie jeść mięsa. Bo pewnych rzeczy się po prostu nie da zrobić. I z tym was dzisiaj zostawię. Wydaje mi się, że to jest największe wyzwanie jogi. Pilnowanie, pilnowanie tego, żeby samo nie zagłuszać w sobie tego bycia jednym z tym wszystkim, co nas otacza. Powinniśmy pozwolić sobie smucić się nad tym, że ktoś lub coś traktuje otoczenie źle, bo wtedy traktuje też nas źle, a jak nas ktoś traktuje źle dzisiaj, no to jest nam smutno. Więc powinniśmy się przejąć jakby losem tego wszystkiego, co jest wokół nas. I to jest cholernie trudne.